Przed wyprowadzką do Tajlandii postanowiłem nagrać sobie małą pamiątkę w postaci odwiedzenia kilku fajnych miejsc w Gdyni, które na zawsze pozostaną w mojej pamięci, a również przez to chcę Wam pokazać kawałek mojego miasta. Miasto Gdynia dość młode, bo ma tylko 91 lat. Poza wielkimi takimi eventami jak Open Air, czy Cudawianki, czy zlot żaglowców w ciągu sezonu letniego, raczej jest spokojnym, bardzo przyjaznym i sympatycznym miastem do życia. I jednym z pierwszych miejsc, jakie chciałbym Wam pokazać, jest Miejska Hala Targowa w Gdyni, która właśnie w tym roku obchodzi swoje 80. urodziny. Hala została zbudowana w latach 30. Jest to klasyczny przykład gdyńskiej zabudowy związanej z modernizmem. Budynek hali zbudowany został w kształcie litery L. Składa się z trzech głównych sekcji: z hali mięsnej, warzywno-owocowej oraz osobnego budynku, czyli hali rybnej. Miejsce to obecnie ma dosyć ciężkie zadanie, ponieważ musi konkurować z wieloma dużymi marketami. Niewiele ludzi w tej chwili odważy się pójść, zaufać lokalnym przedsiębiorcom i sprzedawcom. Wygląda to trochę inaczej jak w Tajlandii, gdzie idąc z jeep na ryneczek warzywno-mięsny, w skrócie mówiąc spożywczy, wraz z różnymi artykułami przemysłowymi, o poranku były tłumy. W tych czasach, przechadzając się po hali w Gdyni, niestety ciężej nam trafić na dobry dzień targowy.
Dzień dobry, jestem kupcem hali targowej w Gdyni. Już od 30 lat związana jestem z tym wspaniałym obiektem o historycznym znaczeniu. Czuję się w tym miejscu bardzo dobrze.
Znajdujemy się na łączniku, przejściem pomiędzy głównym budynkiem hali a halą rybną oraz strefą dla mnie tak zwaną pasmanteryjną, gdzie za chwilkę jeszcze zajrzymy, zobaczymy, jak wygląda na hali obok. Pamiętam też dwa boksy, gdzie można było zawsze kupić coś elektronicznego, kable, przejściówki, różnego rodzaju ładowarki. Na hali rybnej znajdziemy bardzo szeroki asortyment świeżych ryb złowionych przez naszych bałtyckich rybaków, którzy każdej nocy i poranka wypływają na połowy. Zdecydowanie większy ruch i większe życie toczy się na hali warzywno-owocowej za moimi plecami, gdzie możemy zakupić bardzo dużo świeżych produktów. Jak ja się cieszę, że mogę wreszcie świeże owoce kupić.
No i moje gratulacje, szefie, to tylko w Gdyni, tylko na gdyńskiej hali targowej. Nawet Tajlandia wysiada, proszę pana.
<laughs> Dokładnie. No i właśnie, to będzie mój smutek.
To mamy z Jamajki, z Indonezji.
To będzie mój smutek, bo za 2 miesiące się wyprowadzam do Tajlandii, no i pewnych rzeczy już nie będę mógł zjeść.
Niech pan zrobi zbliżenie, to widać. Jak tu jest zbyt czarne, takie czarne jak smoła, to on już jest raczej stary, on jest twardawy i niezbyt smaczny.
Aha.
Młody bób charakteryzuje się tym, że ma delikatny seledyn, że ma pozamykane te wszystkie rowki i jest kapitalny.
Aha.
I po ugotowaniu do którego się dodaje później po ugotowaniu masełko, koper i tak dalej. Wychodzi polski, genialny, fantastyczny.
Rewelacja. A wie pan co, że jadłem bób robiony też w Tajlandii po tajsku? Z papryką na ostro, rewelacyjny był.
Genialny, genialny.
No. Jeśli chodzi o pączki i wszelkiego rodzaju słodycze, to najlepsze są oczywiście u pana Kazia. Dzień dobry, panie Kaziu. Kłaniam się. Szedłem kupić dwa pączki. Tak jest, dwa pączki do rączki. Jeden tradycyjny poproszę. Z marmoladą.
Taki gorący.
Super, rewelacja. Świeżutki jeszcze.
Tak, gorący.
To właśnie na hali w Gdyni kupowało się garnitury na wszelkiego rodzaju okazje, takie jak bierzmowanie. Polskie wybrzeże słynne jest z bursztynu, więc bez problemu znajdziemy go również i tutaj. Hala targowa na mapie Gdyni to na pewno obiekt kultowy, obiekt dla wielu Gdynian o znaczeniu sentymentalnym. Zapraszam Was serdecznie i gorąco polecam, abyśmy robili zakupy nie tylko w dużych marketach, w sieciówkach, a żebyśmy pamiętali też o tych małych, lokalnych sprzedawcach i producentach, aby wspierać naszą polską gospodarkę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnym materiale.